Energia z korpusu ciała w zawodzie, w zawodzie śpiewaka jest niewątpliwie zagadnieniem bardzo szerokim i wielowątkowym. Pierwsze, co się nasuwa, to jest energia u, wiąże się bardzo ściśle oczywiście z odżywianiem i oczywiście z, na, z nawadnianiem organizmu. Także przede wszystkim takim wspólnym, na, na pewno niezaprzeczalnym, taką niezaprzeczalną wskazówką, która dotyczy wszystkich, to jest to, aby dbać o odpowiednie nawadnianie organizmu przed koncertem, czy też przed próbą. To, to w ogóle w życiu to jest, ponieważ my jako ludzie składamy się głównie tam w sześćdziesięciu do siedemdziesięciu procent z wody, więc o tą zawartość wody w organizmie należy dbać. Podczas koncertu dotyczy nam, towarzyszy nam oczywiście stres, jesteśmy poubierani w kostiumy, jesteśmy poddani działaniu reflektorów i potliwość naszego ciała jest dużo większa niż w warunkach normalnych, po prostu niescenicznych. Dlatego bardzo ważnym elementem, w zasadzie najważniejszym jest, aby nawadniać organizm. I teraz no, są różne oczywiście, ja, ja osobiście nawadniam się czystą wodą, raczej niegazowaną, ale z tego co wiem, to inni koledzy popijają jakieś tam soczki owocowe, napoje gazowane, czy też napoje energetyczne. Każdy po, po prostu dla siebie powinien znaleźć właściwą, właściwy sposób, aby organizm nawodnić. Drugim taką sprawą to jest odpowiednie odżywianie się przed, przed koncertem, przed, przed próbą generalną, czy też jakimś innym takim wydarzeniem, gdzie nie, nie jesteśmy w stanie, że wiemy, że ten upływ energetyczny na pewno będzie, będzie duży. Tutaj są już oczywiście sprawy bardzo indywidualne, bo znam kolegów, którzy i koleżanki, którzy po prostu jak nie zjedzą dużego, solidnego obiadu przed koncertem, to nie wchodzą na scenę, ponieważ twierdzą, że nie mają sił śpiewać. Ja natomiast należę do tych, którzy, którzy poprzestają na solidnym śniadaniu, takim drugim śniadaniu. Natomiast obiad sobie odpuszczam albo coś jem bardzo delikatnego. Natomiast po koncercie udaję się na solidną kolację. Więc tutaj już jest sprawa indywidualna i nie ma jakichś takich ogólnych Wskazówek, które by dotyczyły wszystkich. Często zdarza się, że za parę chwil mamy występ, natomiast jesteśmy bardzo ospali, mało pobudzeni, do tego jeszcze pogoda jest nieciekawa, niskie ciśnienie i nie chce nam się wyjść na scenę. Więc potrzebny jest nam dodatkowy jakiś zastrzyk energii. I co w takiej sytuacji zrobić? Ja bardzo często uciekam się do takich prostych ćwiczeń pobudzających, takich ćwiczeń dynamiczno rozciągających, które generalnie ogólnie pobudzają energię tę taką witalną w moim organizmie. Możemy zacząć od takiego najprostszego marszu w, w miejscu przez parę, oddychając swobodnie. Takie to są ćwiczenia dla każdego, nie trzeba tu jakiejś wyjątkowej sprawności, czy też wyrobienia w sporcie sportowego. Takiego ma, możemy troszeczkę później możemy troszeczkę tutaj roz, rozrotować nasz, naszą miednicę, delikatne takie proste ćwiczenia. W prawo, w lewo, delikatnie. Oczywiście oddychamy przy tym. Również możemy do tego włączyć rotację głowy, szyi dookoła i w drugą stronę. Teraz możemy uaktywnić pracę mięśni głębokich, czyli pięca, pięta palce i, i z, rę, z rękami do góry i w dół. Ja zaraz to demonstruję. Oddychaj na palce, palce, pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce, pięta, palce, pięta. O, to też się... Palce, tak, kilka, kilkanaście razy, oddychając przy tym swobodnie. To nam pozwoli jakoś tak generalnie dotlenić organizm i pobudzić mię-, mię-, mięśnie, które trzymają korpus, trzymają kręgosłup oraz biorą udział w aktywnościach związanych z, z aparatem wokalno, wokalnym. Później możemy ponaciągać się tylnie taśmy nóg i kręgosłupa, czyli kilka takich skłonów. Oczywiście, na, gdy nie mamy takiego przygotowania, to możemy się wspomóc jakimś meblem delikatnie, żeby mieć kontrolę nad, nad ćwiczeniem, żeby nie za bardzo po prostu się naciągnąć. Tak, oczywiście wszystko, wszystko z umiarem. Kilka takich skłonów do jednej nogi, do, do drugiej. O. Przy tym oczywiście oddychamy. O. Jeszcze, jeszcze kilka takich rozluźniających skręt, skrętów tułowia, które nam rozluźnią kręgosłup. Delikatnie. O, i wystarczy. Kolejnym bardzo ważnym, powiedziałbym, że czasami nawet najważniejszym elementem do takiego pobudzenia energetycznego przed naszym występem jest odpowiednie nastawienie mentalne. Bo to oczywiście możemy przenieść ze świata sportu, bo wiesz, spotykamy się teraz coraz częściej z takim, z takim zdaniem, że pojedynki sportowe, mecze wygrywa się przede wszystkim w głowie. No i coś oczywiście, coś w tym jest, nawet nie coś, tylko bardzo dużo. I to samo w naszym przypadku, w zawodzie śpiewaka, gdzie bardzo często musimy pokonać samego siebie, własne jakieś problemy, czasami zdrowotne, czasami jakieś problemy w rodzinie, problemy związane ze stresem, w ogóle z życiem. My wychodzimy na scenę i słuchacza czy widza w ogóle to nie obchodzi, jakie mamy problemy, z czym się spotykamy. Musimy po prostu wyjść i wykonać naszą pracę najlepiej, jak, jak to jest możliwe. Więc do tego bardzo konieczne jest, abyśmy się odpowiednio zaprogramowali mentalnie, czyli, czyli wszystkie nasze problemy odłożyli na bok. Interesuje nas, nas po prostu nasza wygrana na scenie, nasz sukces na scenie. Służą do tego metody na przykład odpowiedniej wizualizacji, czyli wychodzimy i wyobrażamy sobie, że, że schodzimy ze sceny W pełni sukcesu, czyli wszystkie nasze frazy, wszystkie nasze dźwięki nam się doskonale udały, nawet lepiej niż na próbie. Nie zapomnieliśmy żadnego tekstu. <laughs> Po prostu rozmawiamy sami z sobą. Stres oraz różnego rodzaju nieśmiałość wrodzona, czy też świadomość występu przed szeroką publicznością bardzo często powodują, że my tutaj podświadomie jakby zaciskamy się, dochodzi do różnych spięć bardzo niepożądanych w obrębie klatki piersiowej, a większość tych, tych spięć umiejscawia się w tak zwanym splocie słonecznym, tutaj właśnie w okolicy mostka. Tutaj są bardzo ważne przyczepy dla mięśnia piersiowego i nie możemy dopuścić, żeby właśnie te sploty tutaj, te, ten, te, ten przykurcz na poziomie splotu słonecznego nam się tutaj no, zagnieździł, bo to powoduje, że mam, będziemy mieć pozycję taką zamkniętą, blokadę klatki piersiowej, przez co no, masę utrudnień dla, dla aparatu głoso, głosowego. Więc taką najprostszą czynnością w celu rozluźnienia tego splotu słonecznego jest to umiejscowienie dwóch, czterech palców, czy, czy palców tutaj z lewej i prawej ręki i robimy taki delikatny masaż, taki tutaj, czyli naciskając tutaj odpowiednio ten, ten tutaj to miejsce. I tu bardzo często czujemy taki, taki ból związany z tym, że te mięśnie są po prostu zaciśnięte, one są, one nie spełniają swojej funkcji, są słabo dotlenione, słabo odżywione, więc musimy je tutaj bardzo tak, oczywiście oddychamy bardzo tak relaksacyjnie i kilka takich, kilkanaście takich, takich po prostu ruchów wykonujemy. Później przechodzimy wzdłuż całego tutaj tego mostka tutaj żebrowego do góry i rozluźniamy też, czujemy tutaj, że na styku żeber dochodzi do, jest wyczuwalny taki ból, który jest związany z przykurczem mięśniowym. Tutaj. I, i tak coraz wyżej. Coraz wyżej. Rozluźniamy.
To jest tak zwany no, automasaż, czyli masaż, który sam każdy sobie może zrobić bez... I do samej góry, tak. Tutaj, aż tutaj do nasz, gdzie się, do ostatniego żebra tutaj przed, w okolicach szyi, szyi. I potem oczywiście schodzimy w dół z tym, z tym samym masażem. Bardzo wolno. Oddychamy właśnie bardzo spokojnie. Tak. I tu skończymy. Następnie bardzo tutaj taką prostą czynnością, którą możemy sami wykonać, jest delikatne włożenie, spróbowanie oczywiście włożyć pa- naszych palców pod ostatnie żebro tutaj. Po, przez to pobudzamy te, te powięzi, na której jest umieszczona przepona, czyli poruszamy przeponę, rozmasowujemy. Tam też bardzo często dochodzi do, do różnego rodzaju zablokowania mięśni, przyczepów. I tak bardzo delikatnie, z wyczuciem, bo jak każdy sobie sam będzie robił, to oczywiście będzie dozował tą siłę, aby nie, nie przesadzić, żeby nie, nie poczuć nie, jakiegoś tam za dużego bólu. Każdy musi dozować wedle własnych odczuć tutaj. Tu. Z powrotem. Tak, to ćwiczenie możemy powtórzyć kilka razy. Najlepiej, jak, oczywiście nie przed samym koncertem, ale jak, jakiś taki, jakąś, no, większy odcinek czasu przed, przed, przed występem. Następną taką czynnością jest rozluźnienie tutaj tego największego mięśnia piersiowego, czyli ułożymy rękę tutaj za głowę i rękami w taki sposób, techniką taką szczypcową łapiemy i, i przyciskamy palce do siebie. I, i idziemy tu wzdłuż.
Wzdłuż mięśnia, z góry do dołu przesuwamy. Łapiemy techniką szczypcową i w momencie, gdy poczujemy tak zwany ból, ale oczywiście związany z przykurczem, to oczywiście zatrzymujemy się na taką dłuższą chwilę, na kilkanaście sekund, aby, aby ten ból ustał. No nie zawsze od razu ustaje, więc no, jeśli nie od razu ustaje, to znaczy, że tam jest większy problem i należy temu miejscu poświęcić troszeczkę więcej czasu, systematycznie. Codziennie wykonywać takie ćwiczenia. Ono jest bardzo proste, tutaj do, do, do tych do okolic sutkowych dochodzimy, łapiemy te i znowu do góry przechodzimy w kierunku barku. I to samo z, dru- z drugiej strony. Łapiemy tutaj ten mięsień w okolicach sutka i taką też metodą kleszczową, szczypcową przyciskamy i idziemy do góry. O. Tak. Oczywiście mięsień piersiowy bardzo ściśle jest związany z odcinkiem kręgosłupa piersiowego i bardzo wskazane jest, aby umiejętnie rozrotować ten, ten odcinek kręgosłupa piersiowego. Więc w, te, w tym celu <clears throat> musimy się ustawić w takiej, takiej pozycji. Na czwora, tutaj ręce oprzeć na, na przed siebie, kolana też. I ręk, prawą rękę wkładamy tutaj pod siebie, tak w ten sposób układamy rękę i tak wyczekujemy e, kilkanaście sekund w tej pozycji. Oczywiście równomiernie, spokojnie oddychamy. I na drugą stronę.
Kładziemy się na prawym, na lewym barku, prawą rękę opieramy o podłogę i w ten sposób tutaj rozluźniamy kręgosłup piersiowy i oczywiście wszystkie przyczepy mięśnia, mięśni, mięśnia piersiowego. Tak. I w drugą stronę. Czyli ćwiczenie niezbyt trudne, a bardzo praktyczne i bardzo efektywne. Tak, to tyle. Do następnego ćwiczenia potrzebny nam będzie jakaś futryna, drzwi albo, albo coś, jakaś szafa. Bardzo ważną sprawą jest, aby pilnować, by wszystkie mięśnie związane z klatką piersiową były luźne, gdyż w klatce piersiowej mamy największe rezonatory, które decydują właśnie o, o barwie, o sile głosu. Są to tchawica oraz drzewo oskrzelowe. Więc jeśli mięśnie piersiowe na, na przykład są spięte, to mogą zakłócić to, tą energię nośną tych rezonatorów właśnie drzewa z drzewa oskrzelowego, czy też z, z, z tchawicy. Również oczywiście rezonują kości żebrowe, także to, to jest wszystko powiązane z sobą. Tu właśnie do tego, aby rozciągnąć mięśnie piersiowe, potrzebna, jeśli na przykład jesteśmy w domu, w mieszkaniu, potrzebna nam jest jakaś taka futryna albo, albo szafa. Tutaj, ponieważ jesteśmy w warunkach balkonowych, a jest dość ciepło, więc postaram się wykorzystać konstrukcję tutaj balkonu i zaprezentować bardzo proste ćwiczenie, które powoduje, że mięsień, ten największy mięsień piersiowy yy, yy, możemy porozciągać, tak żeby po prostu nam nie blokował tej pracy yy, rezonatorów właśnie tutaj w klatce piersiowej, czyli tchawicy i, i, i drzewa oskrzelowego. Czyli ustawiamy się tutaj, rękę tutaj yy, kładziemy pod kątem tak czterdziestu pięciu stopni yy, i nogę tutaj, tą, yy, jeśli prawa ręka, to i prawa noga wychylamy troszeczkę do przodu i, i robimy takie minimalne skłony, aby poczuć tutaj to, to naprężenie. Oczywiście dozujemy tą siłę te, tego naporu, aby po prostu nie wyrwać sobie tutaj z, z tego... Z, no, I wykonujemy takich kilka, kilka skłonów w tą stronę. Później tą ręczkę, rękę troszeczkę dajemy, w, w, opuszczamy, zmniejszamy kąt i to samo tutaj. Czyli szukamy tych, tych naprężeń takich, tej pracy tutaj całego mięśnia, mięśnia piersiowego. I potem wykorzystujemy, zmieniamy kąt na, na taki tutaj i również czynimy te naprężenia. I to samo po drugiej stronie. Ja wykorzystam tutaj ten naturalny filar, który, który jest, więc najpierw tutaj oprę się o rękę od tej strony. Teraz zmniejszamy kąt na taki. I również szukamy tutaj naprężenia, tylko tak delikatnie właśnie tą kontrolujemy ten, tą siłę, aby nie wyrwać sobie tej główki z panewki. I tutaj, i ten kąt jeszcze. I to ćwiczenie możemy powtarza, powtórzyć parę razy. Śpiew operowy polega na, na tym, że śpiewamy zmieszanymi rejestrami, rejestrem głowowym i rejestrem piersiowym. Jakby śpiewamy tymi rejestrami równocześnie. Ale y, zdarzają się sytuacje podczas interpretacji y, jakichś arii operowych, czy też w, w czasie duetów, y, gdzie wymaga y, tego sytuacja sceniczna, aby podkreślić dramatyzm sytuacji, wydarzenia, które, które ma miejsce na scenie, i wówczas dopuszczalne jest, aby przejść bardziej na rejestr piersiowy, gdyż wówczas możemy osiągnąć tą, tą dramatyczność tej sytuacji. I na przykład ja jako tenor, powiedzmy już teraz dramatyczny, bohaterski, śpiewając, wykonując na przykład arię Jontka, Szumią jodły na górszczycie, jest tam parę takich fragmentów, gdzie bardzo często korzystam z tego, z tej, z, z tego, że przechodzę właśnie na ten rejestr piersiowy, aby pokazać no, tą dramatyczność tej sytuacji, w której no, znalazł się Jontek. Czyli są tam takie słowa: ach,
Ach, za tobą bym radośnie skoczył w ognia żar.
I teraz tutaj wchodzę na ten rejestr piersiowy i tak brzmi to tak dramatycznie po prostu, że ludzie, słuchacze mówią, że aż gęsiej skórki dostają, gdy słyszą ten fragment. Natomiast w tej samej arii Jontka, czyli Szumem jodły na górszczycie, w ostatniej frazie również korzystam z, bardziej z rejestru piersiowego, aby podkreślić taki płacz, rozpacz, łkanie głównego bohatera, czyli Jontka. Czyli to wygląda w ten sposób.
Ty dziewczyno moja.